Takiego robota i zrobionej przez niego kawy jeszcze w życiu nie widziałeś. Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, w okolicach Dworca Centralnego. Za moimi plecami Robox, czyli robot, który przygotowuje kawę. I za chwilę podejdę do niego i zamówię jedną z oferowanych przez niego kaw.
Na dotykowym ekranie wybieramy interesujące dostępne nas napoje, ciepłe, zimne, kawy, herbaty z opcjonalnymi syropami w kilku smakach. Po zatwierdzeniu płacimy za pomocą karty płatniczej. Robot po zatwierdzeniu transakcji niezwłocznie przystępuje do swojej pracy, gdzie za pomocą specjalnego ramienia przenosi napój z automatu. Wygląda to spektakularnie.
To jest pyszna kawka wydana prosto przez robota. Wzbudza szacunek. Latte z syropem bananowym. Próbujemy tego potwora.
Kawa w smaku raczej nie wyróżniająca się od typowa kawka z automatu. Syrop nierozmieszany, więc trzeba to zrobić samemu. Ceny też nie są najniższe, nasza kawka kosztowała około 10 zł. Tutaj zamiast smaku bardziej liczyło się show. W Warszawie znajduje już się kilka takich urządzeń. A co wy sądzicie o takich potężnych robotach? Z kim wypilibyście taką kawkę? Czy takie roboty kiedyś zastąpią ludzi? Dajcie znać koniecznie w komentarzu.